Za niespełna miesiąc w Policach i w Libanie wystartuje dwunasta edycja festiwalu Dziki Weekend Grupa Azoty. Impreza odbędzie się w dniach od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia.
Za mną widać jest trasa, Dziki Weekend tuż, tuż, czyli miesiąc do startu festiwalu biegowego Dziki Weekend Grupa Azoty dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli startujemy dziewiętnastego sierpnia. Bieg oczywiście nocny, ale tu mamy nowość, o którą, na którą czekaliśmy i, i chciałem, żeby to powstało w tym roku. Uderzy wielka armata z lat dawnych, dawnych, których po prostu kiedyś wojska walczyły, uderzając takimi armatami, pociskami. W tym roku startujemy na taką armatę. Po armacie uderza P K, czyli ogień będzie ciągły, hałas roz-, będzie się rozlegał na całej trasie i ruszamy na sygnał syren i jesteśmy na trasie. Tak rozpoczynamy w tym roku festiwal. Oczywiście na drugi dzień startujemy na dziesięć kilometrów, no i trzeci, nasza, trzeci dzień, nasza perełka, siedem i pół kilometra w ekstremalnych warunkach.
Kolejną niespodzianką jest to, że tegoroczna edycja odbędzie się także w Libanie. Pierwszy raz w historii w ramach biegowego festiwalu pobiegnie dwustu pięćdziesięciu stacjonujących tam żołnierzy różnej narodowości, a także cywile. W Policach impreza tradycyjnie odbędzie się na polanie za szkołą podstawową numer osiem. Organizatorzy przygotowali wiele atrakcji dla zawodników, ich rodzin oraz wszystkich mieszkańców. Imprezie towarzyszyć będzie trzydniowy zlot militarny z pokazem sprzętu, rekonstrukcjami historycznymi i piknikiem. Sponsorem tytularnym imprezy po raz kolejny jest Grupa Azoty Police.
Chcemy podziękować oprócz wszystkim instytucjom, ale Grupie Azoty jako naszego tytularnego sponsora, bo dzięki tak naprawdę temu wsparciu jest impreza i, i w tym roku trwa i naprawdę wsparcie wiele nam pomaga, bo możemy i nagradzać, i rozwijać bieg, i zakupować przeszkody.
Wciąż można wziąć udział w imprezie. Zapisy możliwe są za pomocą elektronicznej rejestracji na stronie internetowej w w w kropka dziki weekend kropka p l.